No, będę żałował. Albo stąd przyjdzie, albo stąd. A, jednak nie przyjdzie, bo przyszli z obu stron. Chodzisz jak bot z diglem. E, nie trafiłem.
Teczka na stole nie wróżyła nic dobrego.
Co to jest?
Najemnicy działali starannie, łącznie z robotą papierkową.
Znowu brakuje trochę towaru. Jeden z chemików chciał wziąć działkę na prywatne przyjęcie. Na razie zamknąłem go w celi B siedem w starym laboratorium.
Byłem na tyle blisko, aby usłyszeć tajemnicę zza następnych drzwi.
Zbierajmy te wszystkie papierki, może się kiedyś przydadzą. Będziemy mogli tym straszyć i harasować. Pokażę to w sądzie, zobaczysz, przegrasz rozprawę i stracisz dziecko i towar. Nie przegram, bo mam papierki. Tymi papierkami wygrywam w sądzie. Pokazuję papiery. Dobra, weźmie, weźmiemy Ingrama i poszpanujemy trochę. Chyba że amunicja Colt Commando, no zobaczymy, co jest full. Obie bronie, ale Ingram to jednak Ingram i Ingram. Siema. No, dobrze, że się nie rzuciłem w laser, bo pewnie bym to żałował. No. I to rozumiem. Osiem przeciwbólówek, pełne zdrowie. Hmm. Snajper. Ach, te skrypty, uwielbiam je. Niby coś tak małego, a cieszy. Strzelałem, bo mi nie podoba mi się. Postaram się tego nie zniszczyć, żebyście zobaczyli coś śmiesznego. Dobra, jeszcze to przeskoczyć. No. No. Dobra. I zobaczcie najemnika, który oczywiście będzie... Bo A I pomyślało, znaczy twórcy mówią tak, na pewno to zniszczy i przejdzie sobie spokojnie. A I pomyślało natomiast gościu, który będzie się tu czaił. Patrzcie, gościu umrze i tu biegnie kolejny najemnik. Uciekaj, won mi stąd. I patrzcie teraz, zaraz będzie eksplozja. Wow, co się tam stało? Do diabła, stary, nie widziałeś własnych tripwire'ów? Naprawdę, robicie pułapki i sami ich nie widzicie? Okej, ja to rozumiem. Często też tak mam. Dobra, nie mam tak w ogóle, jesteście naprawdę upośledzeni. Co do mnie strzelasz?
No i w końcu amunicja się przyda. Lecimy do tyłu. Pyk. Jak boss. Like a boss. Like a boss. Hmm, to chyba rozwiąże w dosyć bezpieczny sposób. Kabi, i tak to się kończy. Jeśli się jest starą klamką. O.
Beczki zaminowane.
Hmm, Ingram. Będziemy mieli dwa. Do diabła, trzeba coś wymyślić. Tutaj się nie da wejść. Zaraz strzelimy jak boss. Pyk. I tak to się otwiera. W każdym razie ja tak otwieram drzwi. No dobra, nie otwieram tak. No. Dużo przełączania takich tych jest, ale zobaczcie. Później żadnych ogni nie ma. Nie! Błagam cię. Max, umrzesz. Jesteś fartem. Dawno nie widziałem tak farciarskiego sukinkota jak ty. Aha, jasne. Cóż za snajper duel. Dobra. Zskakujemy na dół ładnie. O, tym razem nie oberwałem tak jak w, w tym, z brudną wodą i szczurami. Zaraz, tam był łeb. Nie, to amunicja. Podejrzanie. I co? Wiedziałem, że tam będziesz stary. Nikt normalnie nie zostawia otwartego tego. Tego hangaru... Yy... No tego. To nie wagon. Głupie przemyślenia. Pił i cofnij się do tyłu. Zaiste. Jeden, dwa, trzy, wchodzimy. Aha, dobra, zabiłem cię. To było po prostu takie zajebiste wejście, że umarł na sam widok. Powiedziałbym to w brzydki sposób, wyjebał z radości. O. Dobra, chyba jednak trochę mogę oberwać. To wchodzimy na Rambo. Aha, i raptem teraz mnie nie trafiacie, tak, koledzy? Ej! To był głupi żart. Pił i w... No chciałem mu zrobić taki strzał w penis i wydostał. Dwa, trzy. Idealnie. No. To idziemy przy ciebie. Hmm. Zniszczyli nam wejście, no trudno, będziemy musieli się skierować tędy.
Ciekawe. Doprawdy. Zawsze mnie ciekawiło, do czego służą te maszyny. Do dziś nie wiem. Czy to jest jakiś kamienny bloczek, czy to stalowy bloczek? Nie wiem, skoro to jest wytapiarnia. Intruz, granatem go, intruz, granatem go, intruz! Jeszcze raz go granatem, bo nie zrozumiał. Hmm. Tutaj nie ma nic, żadnej amunicji? A jest, no to patrzcie państwo. Dobrze jednak kombinuję. Gdzie masz przeciwnika? Nie widzę go! Nie widzę przeciwnika, pomóż mi go znaleźć. Mogę ci go zlikwidować, obiecuję. Stary, będziesz się tak chował, to ci nie pomogę go zlikwidować. Widzisz? I patrz, od razu intruza nie ma. Bezpieczeństwo narodowe. Ach, ten kłamliwy rząd znowu mnie spycha. Nie rząd rządu. O, amunicja. Szkoda, że już jej nie mogę podnieść. Dobra, mam zapas do tego. To jedziemy na kolciku teraz. To jest moja markowa broń. Znaczy się, markowa broń Maxa, któremu spadają F P S. Ha, nie. Teraz tak.
Monitor wskazał mi drogę.
A, no siema. Mogę tak przeskoczyć? Jeszcze było takie ładnego zielonego. Kamerka? Kamera, zniszczyć ją. Nie chcę być. Co to za surveillance mi tu robicie? Zaraz zobaczę. Maxiu, patrz, patrz, widzisz? D sześć, cieszę się, dźwignia. Może ty się patrzysz na monitory, nie wiem. Hmm. Dobra, zaraz zobaczymy, co ty tam widzisz.
Schematy pokryły wszystkie ekrany, z wyjątkiem jednego.
Hmm, D sześć.
Jeden ekran pokazywał windę oznaczoną D sześć. Gdzieś przede mną, za piecami, w samym sercu zakładu.
I co, stary? Zdziwiony? Bo ja bardzo. No, wszystkie ekrany były pokryte dziurami, natomiast ta wajcha wskazała mi jedno. Wskazała mi pociągnięcie. Że miałem ją ciągnąć. Dobra. Faza pierwsza, caster, faza druga inline casting, faza trzecia laminowanie, faza czwarta shear and edge, czyli pewnie naostrzanie końców. Siema.
Siema, skaczą mi F P S-y, przykro mi chłopaki, dzisiaj z wami nie walczę. Szybko ogarnij Max, ogarnij te swoje wczyty. jedenaście F P S-ów mi nie wystarczy, chcę więcej. dwanaście też nie da rady. Dobra, próbuję na dwunastu F P S-ach, patrzcie jaki jestem szalony. O, teraz się raptem przy śmierci wróciły. Ty to Max, jesteś takim szatanem. Ale zacięta walka, ja nie mogę. Ja pierdzielę, ale walka, emocje, czujecie to? Strzelaliśmy tak do siebie. Normalnie chyba łatwiej byłoby mi przechodzić tę grę bez robienia quick save'ów albo w ogóle save'ów, jak mi mam tak F P S-y spadać, bo to już jest wredne. Przez całą serię mnie to nęka. Jak nie problemy z nagrywaniem zielonymi paskami na górze, na dole, z boku ekranu, to jakieś spadki F P S-ów, to gra się zamula, to po prostu po prostu jest gościu, który strasznie fajnie wisi. Żebym sobie Stalkera zagrał, tacy po prostu zajebiści tutaj są najemnicy. W Stalkerze też są najemnicy. No patrzcie, zaraz to roz... Jakby to powiedział... Nie. Zaraz to wypieprzę. Hmm, chyba się coś zepsuło. Nie chcę działać jeszcze raz. No to co, poprawiamy M siedemdziesiąt dziewięć? Patrzcie na to. Piu! A, tam granacik rzucę jeden. No. To idziemy. Gościu nie żyje. Siema, to ja, Max.
Przyjąłem. Sterowanie pieca zniszczone. Powtarzam, sterowanie pieca zniszczone. Ładunki podłożone.
Powtarzam, sterowanie pieca spopielone. Hmm. To czemu nie mogłem użyć drzwi? Byłoby ciekawie, jakbym mu tak wpieprzył się od tyłu i... Cześć, ziom! Wbiłem ci się od tyłu, nie zauważyłeś? Trzeba było zamknąć drzwi na klucz. Uuu. Minecraft! Płomienie! Dupa, dupa, dupa. Nic nie płomienie. Dobra. Może najpierw zajmę się czymś takim. Digiel się do tego świetnie nadaje. Czekaj, Maksiu. Tego nie dotykać, bo to jest nagrzany pręt i usmaży mi dupę. Tego nie ruszać, dopóki nie wyłączę pieca.
Dobra. Mogę teraz wrócić i pojechać ładnie wózkiem, bo lubię Minecraft. Zapisujemy. Spadek F P S-ów nie ma, to lecimy. Tam, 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 tam. Rozwalamy wszystko. Wszystko na mojej drodze. Mm, jestem morderczy. A to fajnie chodzi. I w górę, i w dół, w górę, i w dół, i w dół, w górę. To kto zniszczył sterowanie pieca? Przyznać się. Jedź tym. Dobra, wiesz co, Maxiu, to by strasznie długo trwało. Zrobimy to ręcznie. Gościu z dwiema berettami, szalony. Ło! Z czym to się zderzyło i się zapaliło? Przecież mój wózek jeszcze... Ale wczyty, ja pierdzielę. Zbugowałem tę grę, jestem zły. Śmierć! Haha, i kto tu dostał po dupie? Ja. Szkoda. Pyk. No co, wózek mnie przejechał? Nie. Ty, miałem painkillery. Wow. A, już pewnie mówiłem o tej ciekawostce, że painkillery można było używać jako broń. Ale później zrezygnowali z tego pomysłu twórcy gry i powiedzieli nie, to głupi, chociaż fajny pomysł. Specjalnie Garettowi na złość weźmiemy go, usuniemy. Dobra, wyskakujemy. I niestety nastąpi zderzenie, nasz wózek umarł śmiercią naturalną. To wasza wina, zapłacicie mi za to. Gdzie? Gościu, nie widziałem ciebie, nie podoba mi się. Zemsta za wózek. Nikt nie będzie mi bezprawnie niszczył moich wózków. Nawet ty. Wow, ale fajnie, też chcę potańczyć. Yeah, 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 palę się. O kurczę, straciłem życie, bo się podpaliłem. Chłopaki, ale was zrobiłem, udawałem, że się podpaliłem. No. W karabinie snajperskim mam full, więc trzeba to wystrzelać, zanim pójdę zbierać. Hmm. Na razie tego gościa może znajdziemy. I w jaja. Trafiłem? Tak! Centralnie! To był Kroczy.
Dobra, zaraz wracam. Idę. Po moją amunicję, która mi się notabene należy. No. I to jest życie. Ja nie wiem, jak wy możecie żyć w takim syfie. Wszystko zniszczone. W dodatku jakimiś kijami baseballowymi, eksplozjami. To wcale nie moja zasługa. Ale te dwanaście F P S-y to sobie zabierzcie. Znikajcie, znikajcie, znikajcie. O. Gdyby był w tej grze efekt placebo i bym sobie wmawiał, że F P S-y nie spadają. Dobra. Cool story, bro. To teraz pobawimy się w grę saperem. Oczko mu puszczę. Kojarzę to miejsce chyba z poprzedniego odcinka. No. Ile razy można być po prostu... Tak, chyba tędy przechodziłem, jak mniemam. Tutaj nie ma co przechodzić, bo rozgrzane płyty zrobią ze mnie popiół. Więc pomyślmy i przeskoczmy tak. No. To miało sens. Tutaj znowu są te fazy przetapiania. Dobra. Otwieramy i spodziewamy się najgorszego, ale najpierw zrobię save'a i będę narzekał na F P S. Rzuciłeś tu? Aha, dostałem w dupę. To bolało. Nie rzucaj! Pozwoliłem? Ach ty psycholu, ach ty. Ty żartownisiu, ty. Granat dla mnie został. Dziękuję.
Alarm!
O nie, muzyczka Wakhim się włączyła, to znaczy, że alarm. Pierdziele. Nie wiem, co to znaczy. Jeszcze raz save.
Ruszać się.
Ruszać się. Aha, i to było tyle. Cool alarm, bro. No to dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. Piu. D sześć.
Jakie straty?
Jakie straty? Duże.